Hej wszystkim! Jestem Sara. Mati, powiem ci coś. Masz mega farta. Bo Tatiana to jest najlepsza laska na świecie. Jest dla mnie jak siostra. Bynajmniej nie dlatego, że obie widziałyśmy mojego ojczyma bez ubrania. <laughs> Po prostu zawsze mnie wspierała. Nawet jeśli wszyscy mieli inne zdanie niż ja. Zawsze mówiła: Sarcia, jeżeli ty uważasz, że jesteś wystarczająco trzeźwa, by prowadzić, to ja ci wierzę. I właśnie to jest w życiu ważne, laska. Bo jak się potknęłam, to nie potępiła mnie. Powiedziała: nie załamuj się, laska. Kto mógł wiedzieć, że w środku są naboje? A żeby nie było, nie jest ideałem, nie, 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 nie. Ma swoje mroczne strony. Nie wiem, co wy byście zrobili na miejscu Tani, ale gdyby moich ostatnich dziewięciu chłopaków popełniło samobójstwo, przestałabym wierzyć w związki. Ale nie Tania, bo ona wierzy w prawdziwą miłość. I właśnie ty, Mati, jesteś jej taką prawdziwą miłością. Pamiętam, jak wróci, w, wróciła z waszej pierwszej randki i powiedziała: to jest ten jedyny. I od razu skasowała wszystkie konta na portalach randkowych. Sympatię, Tindera, Zaadoptuj faceta, konto na OnlyFans, RedTube'a. Wszystko skasowała. Przynajmniej taką mam nadzieję. <laughs> Mati, tak bardzo ją uszczęśliwiasz. Ja nie chcę was tu teraz zawstydzać, ale pamiętam, jak zaczynaliście się spotykać. Miałyśmy z Taniuszką taką dziewczyńską rozmowę. No i zapytałam jej, jak jesteś w łóżku. A ona powiedziała, robi co może. I właśnie to, Mati, odróżnia cię od tych wszystkich facetów, z którymi eksperymentowała przez lata. Ona cię kocha, Mati. I jestem pewna, że jak tylko odzyska prawa rodzicielskie, to ich dzieci też cię pokochają. A ich tatusiowie przyjmą cię jak swojego. Bo nie każdy ma wystarczające jaja, żeby poślubić byłą szefa pruszkowskiej mafii. Ale ty owszem, Mati. Ty owszem. <laughs> Ale jak to nie wiedziałeś?
Także wasze zdrowie, kochani. Wasze zdrowie. Kurwa.